Cześć! Dzisiaj temat odcinka bardzo ważny. Jesteśmy w Gdańsku i porozmawiamy o śmieciach, ale nie tylko tych pospolitych, które widzimy na ziemi, ale też o tych, które niestety lądują w morzu. No i przy okazji takie małe wyzwanie. Dzisiaj zbieramy wszystkie śmieci, na które trafimy podczas nagrań. Zobaczymy na koniec odcinka, ile udało się ich zebrać. Zaczynamy. Te odpady, które ja podnoszę, one są na ziemi, ale są też takie, które są w morzu albo trafiają do morza. I dlatego też spotkałem się z Olgą Sarną, prezesem Fundacji Mare, żeby o tych odpadach porozmawiać. Proszę, powiedz o tym, co u nas dzieje się w morzu i czy sytuacja jest faktycznie tak zła.
Tak, jeśli chodzi o odpady, odpady morskie, tak naprawdę wszelkiego rodzaju, ale szczególnie plastik, to jest to bardzo duże zagrożenie, nie tylko dla Bałtyku, ale dla, dla wszystkich ekosystemów morskich na, na całym świecie. Szacuje się, że rocznie, globalnie w skali świata około dwunastu milionów ton śmieci trafia do mórz i oceanów, czyli to jest mniej więcej ilość równoznaczna wielkości jednej ciężarówki śmieci co minutę lądującej w oceanach. Jeśli chodzi o sam Bałtyk, to takich danych dokładnych, ile, ile tych śmieci do Bałtyku trafia, na tą chwilę nie mamy, ale wiemy, że tych odpadów są ilości znaczne i to, co widzimy po zbiórkach, zbiórkach na plażach i też takie dane szacunkowe, jeśli chodzi o odpady znajdowane na plażach, to w sześćdziesięciu procentach są to plastiki jednorazowe, z czego pięćdziesiąt procent tych sześćdziesięciu procent to są niedopałki papierosów. I na to też bardzo uczulam, bo, bo to jest tak naprawdę naj, jeden z najbardziej niebezpiecznych odpadów w przypadku jednorazowych plastików, a też najmniej o nim, o nim mówimy.
Czy na przestrzeni lat produkcja i ilość tych odpadów, głównie plastikowych, które trafiają do morza, zwiększa się, zmniejsza?
Znaczy tak, oczywiście ta produkcja plastiku tak naprawdę wzrosła znacznie od lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, gdzie był boom na plastik, więc tak naprawdę na przestrzeni ostatnich pięćdziesięciu lat tego plastiku wyprodukowaliśmy bardzo, bardzo dużo. W tej chwili już idziemy w troszeczkę innym kierunku, ze względu na to, że zda- zaczęliśmy zdawać sobie sprawę z tego, jakie to jest zagrożenie, więc w tej chwili powstają, szukamy alternatyw. Powstają już alternatywy takie jak chociażby bioplastiki i produkcja tego z każdym dniem, z każdym rokiem jest coraz większa, wchodzą też obostrzenia unijne, które tego wymagają, ale jeszcze nie ma jednego idealnego rozwiązania, które byłoby odpowiedzią na, na ten problem.
Jak to wpływa na całą e, przyrodę morską?
Sam plastik, w ogóle wszystkie odpady morskie, ale właśnie szczególnie, szczególnie plastik są, mają bardzo negatywny wpływ na ekosystemy morskie. Przede wszystkim dlatego, że plastik się nie rozkłada. On się rozdrabnia do coraz drobniejszych cząsteczek, w końcu stając się tak zwanym mikroplastikiem. Takie cząstki coraz drobniejsze też bardzo często są mylone przez zwierzęta z pokarmem. Zwierzęta te plastiki zjadają. W tej chwili też już właściwie wszystkie ssaki czy, czy ptaki morskie w momencie przeprowadzenia na nich badań mają w żołądku cząstki plastiku. I też ten plastik do nas wraca w łańcuchu pokarmowym. Jest już nie tylko, nie tylko w rybach i nie tylko w owocach morza, które bezpośrednio z wody wyławiamy, ale cząstki mikroplastiku są już też znajdowane w wodzie pitnej, czy, czy solach, czy miodach, więc tak naprawdę ten mikroplastik, ten cały plastik, który my wygenerowaliśmy, on zaczyna teraz do nas wracać i jaki to będzie miało wpływ na zdrowie ludzkie, tego jeszcze nie wiemy.
No właśnie, mikroplastik to jest pojęcie bardzo popularne ostatnimi laty. Czy jest cokolwiek, co możemy zrobić, aby go przefiltrować? Czy już jest za późno i jedyne, co możemy robić, to starać się, aby kolejny plastik nie trafiał do takich miejsc?
To jest bardzo zawiły temat i nie ma na to jednej szybkiej odpowiedzi. Jest prowadzone w tej chwili na świecie bardzo dużo badań w kontekście mikroplastiku i tego, co możemy z tym mikroplastikiem zrobić, który już wygenerowaliśmy, ale to, co jest tak naprawdę najważniejsze dla nas, jako takich przeciętnych ludzi, którzy, którzy nie są naukowcami, to jest to, żeby nie generować tego plastiku więcej, żeby ograniczać nasze zużycie plastiku i żeby pamiętać o tym, jaki my po prostu mamy wpływ na, na środowisko, żeby nie wyrzucać śmieci na ziemię, żeby segregować śmieci, kupować produkty, które mogą być poddawane recyklingowi. To też jest, to też jest bardzo ważne, żeby szukać produktów, które mogą być recyklingowalne, bo nie każdy plastik może być. Więc tutaj też na to, na to uczulam. No i docelowo dążymy do tego, żeby wykorzystywać plastik ponownie, czyli żeby to było wszystko w zgodzie z zasadami gospodarki w obiegu zamkniętym i, i żeby ten plastik po prostu nie był produkowany nowy, tylko żebyśmy cały czas wykorzystywali ten sam.
Olga, dotarliśmy do magicznego urządzenia. Co to jest?
Dokładnie tak. E, dokładnie tak. To jest, to jest akurat Seabin,
Czy ja spróbuję wyciągnąć? Który zbiera
który zbiera śmieci. No teraz tutaj akurat widzimy, że, że mamy trochę glonów, bo był przed chwilą czyszczony, ale on pompuje wodę i zbiera, zasysa śmieci, które po prostu pływają na powierzchni. Głównie tyczy się to plastików i, i wszelkiego rodzaju takich odpadów, papierków, butelek, które po prostu ludzie wrzucają do wody albo które gdzieś tam ze statków trafiają, spływają. Właśnie to jest, to jest taki kosz morski, który my jako Fundacja Mare zakupiliśmy w tym roku z pieniędzy przekazanych nam z jednego procenta podatku przez ludzi wspierających nas. No i on sobie tutaj stoi od, od końca marca i w, planujemy więcej takich koszy.
ile kilogramów odpadów potrafi odfiltrować z wody?
Takiej wielkości kosz w jednym takim pojemniku zbiera około dwudziestu pięciu do trzydziestu kilogramów odpadów. Rocznie szacunkowo te kosze zbierają do półtorej tony odpadów z portów.
Półtorej tony rzeczy, które gdyby nie ten kosz, dalej byłyby w wodzie.
Dokładnie tak.
W naszym Bałtyku.
Dokładnie tak.
To mówisz, że ile jeszcze kupujecie?
No, dążymy do tego, żeby takie kosze się znalazły w każdej marinie, w każdym porcie. Faktycznie udało nam się też nagłośnić temat, nagłośnić to, że w ogóle takie urządzenie istnieje. Niektóre porty robią to same i kupują takie kosze. W tej chwili już kilka takich koszy zostało zainstalowanych w tym roku, na skutek tego, że ludzie się dowiadują, że w ogóle coś takiego istnieje. No i my faktycznie planujemy już w tej chwili instalację trzech kolejnych takich koszy. Mamy nadzieję, że będzie tego coraz więcej.
Olga, w takim razie ja razem z ekipą życzymy Wam, oby było ich jak najwięcej i bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Dzięki serdeczne, do zobaczenia.
Dzięki. A my cały czas zbieramy i jest ze mną Klaudia i jest ze mną też Kasia i mamy już trzy takie wielkie worki. No nie spodziewałem się, że będzie tego tak dużo, ale jeszcze trochę pozbieramy. Jesteśmy już po całym dniu zdjęć i przy okazji zbieraliśmy śmieci. No i tak prezentuje się ta kupka. No i wiecie, to jest ten moment, w którym mógłbym was zachęcić do mega pozytywnej akcji Sprzątajmy śmieci. I jak najbardziej, to jest dobry pomysł, ale myślę, że jeszcze lepszym pomysłem jest zachęcić do tego, żeby po prostu nie wyrzucać rzeczy na ziemię. Słuchajcie, to takie proste. Jesteśmy przy paczkomacie. Często jak odbieracie paczki, które są w kartonach, to ja zachęcam was do tego, żeby przenieść je te kilkanaście metrów dalej. Jesteś silny, jesteś silna, wierzę w ciebie i wyrzucić ten karton tam, gdzie jego miejsce, czyli do odpowiedniego pojemnika. No i przy okazji różnych kartonów i sposobów wysyłki, dawaj, dawaj. InPost wprowadził foliopaki, które są w stu procentach biodegradowalne, ale o tym jeszcze sobie porozmawiamy. Cześć!